Ostatni tydzień przed wspomnieniem katastrofy smoleńskiej, tego, co wstrząsnęło nami tamtej soboty dziesiątego kwietnia, poświęcimy przypomnieniu atmosfery tamtych dni. Przypomnimy audycje, które wtedy nadawaliśmy. Zarówno rano, jak i w ciągu całego dnia będziemy powtarzać zarówno krótkie audycje poranne, jak też przemówienia z okazji kolejnych miesięcznic czy nauczania z naszego kościoła. Nasi wierni słuchacze pamiętają, że to właśnie wtedy Radio Detox rozpoczęło swoje nadawanie. To właśnie wtedy, kilka godzin po tragicznej wieści ze Smoleńska, nadaliśmy pierwszą audycję Śmierć prezydenta. Co dalej? Od tamtego czasu staram się codziennie dzielić się z Państwem swoimi przemyśleniami dotyczącymi tego, co się wokół nas dzieje. Wróćmy więc do atmosfery tamtych dni. Dzisiaj dom żałoby. Salomon uczy nas: lepiej iść do domu żałoby, niż iść do domu biesiady, bo tam widzi się kres wszystkich ludzi, a żyjący powinni brać to sobie do serca. I dalej, serce mądrych jest w domu żałoby. Dzisiaj cała Polska jest domem żałoby. Tak, powinniśmy tę żałobę godnie i głęboko przeżyć. Ale już dzisiaj możemy zobaczyć, ile mądrości spłynęło na naród w wyniku tej żałoby. Lata tłumaczeń, lata przekonywania niewielki odnosiły skutek i trafiały tylko do nielicznych. A ten czas żałoby spowodował ogólnonarodowe poruszenie. I to poruszenie ku mądrości. Zobaczmy, ile jej nam wróciło w ciągu tych kilku dni. Jak wiele osób zauważyło, że Polska to rzeczywiście wartość, że to nie jest coś dane nam raz na zawsze, że to jest dom i innego nie mamy. Jeśli ten stracimy, będziemy znowu tułaczami, jak podczas zaborów. Że musimy go bronić. Zobaczmy, jak spadły nam łuski i jak jasno zobaczyliśmy, jak poddawani byliśmy wieloletniej manipulacji mediów. Media notorycznie ośmieszały prezydenta Kaczyńskiego. Kartofel, nieświatowiec. Gdzie jesteś dzisiaj, światowcze Sikorski? Gdzie jesteś, Palikocie, dla którego epitetu nie znajduję? Media prawicowe często nazywały prezydenta zdrajcą, socjalistą. Dziś widziałem czarną okładkę Najwyższego Czasu. Gdzie byliście wtedy, kiedy on potrzebował wsparcia? Kiedy potrzebował pomocy w swoich działaniach politycznych?
Pokazała się też w narodzie targowica. Teraz możemy zobaczyć, kto jest kim. Ta nowa targowica rości sobie prawo do Wawelu. Chce być jego gospodarzem. Zobaczmy też, ile dowiedzieliśmy się o samych sobie. Że mamy uczucia, że coś nas rzeczywiście łączy, że możemy być dla siebie naprawdę życzliwi. Dzisiaj byłem w Warszawie i widziałem tę kolejkę ludzi do Belwederu. Szczególnie wyraziście i mocno robiła ona wrażenie pod pomnikiem marszałka Piłsudskiego. Widziałem, jak ludzie okazują sobie życzliwość, jak nie ma pośpiechu, warczenia na siebie, ale jest uśmiech, jest zaduma, jest życzliwość. W autobusie, wracając stamtąd w dużym dość tłoku, bardzo stara pani robiła mi miejsce, żebym sobie tam teczkę oparł, ponieważ rzeczywiście trudno było tam ustać. Takiej zmiany w narodzie nie widzieliśmy od przynajmniej może nawet trzydziestu lat. Pamiętam rok osiemdziesiąty. Też ten poryw, wcześniej już zapoczątkowany, też powodował tego rodzaju uczucia. Jak powiedziałem, żałoba jest potrzebna. Ona daje nam mądrość. Serce mądrych jest w domu żałoby. Ale żałoba nie może skończyć się na smutku. Nie może się skończyć na płaczu. Smutek, płacz nad poległymi bohaterami musi zrodzić czyn. Oni nie po to żyli, byśmy teraz dla nich płakali. Oni żyli dla wolnej Polski. Żałoba więc narodu musi zrodzić wolę zmiany i naprawy. Nie taniego pojednania ponad podziałami, co już obce siły nam proponują, żebyśmy tutaj nikogo nie rozliczali, tylko razem się zjednoczyli, a oni nam podpowiedzą, na kogo mamy głosować. Już media zachodnie to robią. Prawdziwa żałoba narodu, oprócz tej wewnętrznej przemiany, duchowej, musi wyłonić mądrość polityczną, która spowoduje skupienie się całego obozu narodowego, patriotycznego wokół przywódców, którzy są w stanie dzisiaj unieść brzemię odpowiedzialności za los ojczyzny, wolnej ojczyzny, a nie skundlonej i służalczej wobec sąsiadów. Jeśli tak się skończy ta żałoba, to rzeczywiście mądrze odrobimy lekcję, którą Bóg nam zadał.